Za chwilę dalszy ciąg Krowy i Kurczaka w Cartoon Network.
Z urlopu zostały wam tylko zdjęcia? Przydałoby się jeszcze trochę wakacji. Mamy dla was posezonową wakacyjną ofertę. Niepowtarzalne wycieczki do Skaliska. Komfortowe zakwaterowanie. Pełne wyżywienie. Gwarantowana wieczorna rozrywka. W nowych odcinkach Flintstonów. Już jutro o 19 w Cartoon Network.
Nivea Deo Roll-On nie zawiera alkoholu. To dezodorant tak delikatny jak Nivea. Skutecznie działa przez cały dzień. Nivea Deo Roll-On. 0% alkoholu, 100% Nivea.
Szklankę najlepszego sosu, proszę. Wstrząsnąć, nie mieszać.
Akcja! Pościgi! Mrożące krew w żyłach przygody! Co? W szkole?
Szkoła cudów 202! Szkoła przygód jak
Tak jest! Szkoła, do której wszyscy chcą chodzić! Zwariowana szkoła latającego nosorożca! Codziennie o 14:30 w Cartoon Network!
Z urlopu zostały wam tylko zdjęcia? Przydałoby się jeszcze trochę wakacji. Mamy dla was posezonową wakacyjną ofertę. Niepowtarzalne wycieczki do Skaliska. Komfortowe zakwaterowanie. Pełne wyżywienie. Gwarantowana wieczorna rozrywka. W nowych odcinkach Flintstonów w Cartoon Network.
Na plaży fajnie jest. Na plaży fajnie jest. Na plaży fajnie jest. Na plaży jest wesoło, bo można kopać dołek i wszędzie dużo piasku i pisku oraz wrzasku. A blisko brzegu fale wzbijają się w spirale i mają białe grzywki, pod nimi płyną rybki. Choć meduza parzy, to fajnie jest na plaży. Wszędzie dużo wody, a jeszcze więcej jodu. Ci, co się boją Brzegu grzecznie stoją. Inni lody jedzą i w koszach tylko siedzą.
To już koniec krowy i kurczaka. Dobranoc.
Oglądacie Państwo TCM. Dzisiaj w TCM o 20 legendarni bracia Marx tworzą komiczne zamieszanie w klasycznej komedii Dzień na wyścigach. O 22 miłość na tle II wojny światowej, amerykański romans Emily w rolach głównych Julie Andrews i James Garner. A o 23:45 Mickey Rourke i Kevin Bacon o miłości, dojrzewaniu.
Pan jest detektywem?
Nazywam się Marlowe. Jestem prywatnym detektywem.
Powiedz mi coś o sobie.
Pracuję w biurze powiatowego adwokata. Słyszałem, że chciał pan się ze mną widzieć.
Nazywam się...
Pan jest z FBI?
Dlaczego go pani sama nie spyta?
Nazywa się...
Philip Marlowe.
A więc to pan prowadzi.
Jak mnie pani zapamiętała?
To miasto aż roi się od detektywów.
Śladami detektywów. W środę we wrześniu o 20.
Oglądają Państwo kolekcję TCM.